Dzień dobry, witam Was moi drodzy, z tej strony Shark Trader. Witam Was wszystkich na swoim kanale. Posłuchajcie, chciałem Wam teraz zaprezentować pewien punkt widzenia na temat złota. Mój punkt widzenia. Będzie to dosyć kontrowersyjne spojrzenie, ponieważ wszyscy, jak okiem sięgnąć od lewej do prawej na całym świecie, spodziewają się potężnych wzrostów złota ze wszystkich możliwych sposobów. Po pierwsze wojna, po drugie inflacja. Zobaczcie, co się ostatnio stało na złocie. Złoto po prostu eksplodowało. Każdy rzuca się w tym momencie na kupno złota. Wszyscy analitycy wieszczą wielkie rajdy na złocie i tak dalej. Ja natomiast, <clears throat> słuchajcie, uważam, że będzie wręcz odwrotnie. I chciałem Wam to zaprezentować, udowodnić, czemu tak sądzę. Spójrzcie, tutaj już przygotowałem numerację tego, jak wyglądają układ fal. Jesteśmy według mnie w tej chwili w piątej fali impulsu. Tutaj mamy falę numer 1, w środku jest 5 fal, tu jest fala numer 2, następnie idzie fala numer 3 do ostatniego szczytu. Teraz zobaczcie, fala numer 3 jest falą rozszerzoną. Kończy się na 300% fali numer 1. Jest bardzo mocno rozszerzona. To skasuję, żeby nam nie bałaganiło. Tak więc fala numer 5 jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że będzie falą rozszerzoną. Powinna być falą zwykłą. Natomiast niemniej jednak trzeba pamiętać, że bardzo rzadko zdarzają się również fale dwie rozszerzone. Zazwyczaj jest to trójka i piątka. I tu też może się takie coś wydarzyć, więc ta analiza, którą robię, jest jedną z dwóch potencjalnych hipotez, natomiast bardzo dużo elementów świadczy o tym, że jest ona prawdziwa. Zaraz zobaczycie. Fala numer 5, jak już wcześniej wspomniałem, powinna być falą nierozszerzoną. Bardzo rzadko zdarza się, że dwa impulsy są rozszerzone. Teraz, żeby sprawdzić, gdzie mogłaby się skończyć ta fala numer 1, przyrównajmy ją do fali numer 1, przepraszam, fala numer 5, gdzie mogłaby się skończyć, i przyrównajmy ją do fali numer 1. Zobaczcie, wychodzi nam, mniej więcej ten poziom, w którym prawie od razu jesteśmy już w tej chwili. Generalnie jest to najbliższe poziomowi 38,6, czyli praktycznie koniec fali trzeciej. Odkładamy to od dołka, od końca fali numer 4. I teraz zobaczcie, w środku, co nas czeka w środku w tym miejscu? Po pierwsze rysuje się formacja motyla na interwale W1, która bardzo silnie zareagowała w swoim pierwszym poziomie, czyli w 127%. Teraz pociągnę Fibonacciego przez całą falę numer 4 i zobaczcie, tutaj rysuje nam się formacja harmoniczna kolejna, ta. Punkt D, przepraszam, punkt B, czyli ten środkowy, wypada na 61,8% ramienia XA. To nam mówi o tym, że możemy się spodziewać Gartleya z punktem D na 786. I zobaczcie, jak to pięknie zareagowało w tym miejscu. Niemniej jednak formacje motyla bardzo często, bardzo rzadko reagują na 127%, czyli tak jak ten. Zazwyczaj prawdziwy ruch z motyli tworzy się przy 161% ramienia XA, czyli znacznie powyżej tego. Gdzie wypada 161% tego ramienia? Zaraz sobie weźmy na przykład fioletowe. O. Okay, czyli słuchajcie, żółte to mamy poziom naszego Gartleya, fioletowe mamy poziom motyla. Teraz zobaczcie, motyl 161,8% dochodzi tuż przed szczytem fali numer 3, impulsu numer 3. Zobaczcie, jak to perfekcyjnie, idealnie pokrywa się z zielonym poziomem. Zielony poziom to jest, jeżeli oddalimy to, zobaczcie, to jest nasze Fibonacci Expansion, które nam pokazuje, gdzie powinna się skończyć piątka nierozszerzona na 38,6%. Tak więc w tym miejscu, w drugim punkcie D Batmana na 161% jest po pierwsze ten szczyt, po drugie 38% odcinka 0,3 odłożone od czwórki, I teraz zagadka. No, teoretycznie mamy tutaj Gartleya, więc on powinien się na 78,6 odwrócić, tak? Natomiast ja Wam powiem taką rzecz. Ja bardzo, przede wszystkim w momencie, kiedy gramy na jakiegoś Gartleya, to zawsze bezwzględny stop loss jest ponad punktem X, ponieważ mimo że Gartley powinien w 786 zareagować, to bardzo często na rynku spotyka się aberracje odchylające się i cena pracuje między poziomem 786 a X. Gdyby ten motyl miał dojść do poziomu 161,8, do swojego drugiego punktu D i pokryć się idealnie z długością nierozszerzonej piątki, to jak najbardziej byłby zachowany ten harmonik duży, który potencjalnie jest naszą piątką. Teraz pragnę Wam zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Zobaczcie, spójrzcie na to miejsce w 2011 roku. Jak tutaj to wyglądało? Też było wielkie zjechanie w dół, wyjazd do góry, cofka, korekta i dopiero wielki ruch w dół korekcyjny, korygujący cały ten impuls. Spójrzcie, jak to wygląda tutaj. Tu wygląda to tak samo. Mamy wielki ruch w dół, ruch do góry, ruch w dół korygujący to wszystko, ostatni wyjazd i gdzieś tutaj prawdopodobnie jest szansa na ponowny taki ruch w dół, jaki był tutaj. Zwróćcie uwagę również, jak bardzo nisko jest MACD w tym miejscu. To znaczy, że kurs już nie ma siły, że ten wskaźnik już raczej nie ma siły, żeby pchać się do góry. Teraz Elliott, który wymyślił teorię fal Elliotta, mówi, że jeżeli mamy impuls, który jest w pełni zakończony pięcioma falami, to korekta następująca po tym impulsie ma prawo skorygować ten, jest duże prawdopodobieństwo, że skoryguje cały ten impuls aż do fali numer 2. Tu mamy falę numer 2. Teraz zobaczcie. Gdybyśmy to wzięli, to to się nam idealnie koreluje z zieloną średnią, która jest średnią 100 z interwału miesięcznego. Tak więc Nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, czy w tym miejscu będzie tylko korekta tego impulsu, czy może będziemy mieli po prostu nowy wielki trend w dół. Natomiast uważam, że dotąd jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że kurs dojdzie. W tym celu zrobimy sobie różowy prostokącik. Zobaczcie, tutaj nam się też rysuje linia trendu, taka, nazwijmy to lokalna, jeśli to tak można powiedzieć, na interwale miesięcznym. Więc spójrzcie, tu się robi taki kwadracik, w którym się dużo miejsc, dużo rzeczy spotyka. Zatem to jest poziom, moi drodzy, około 1350. W tej chwili mamy prawie 1900, mieliśmy już 1900. Więc w tej chwili wszyscy spodziewają się wielkich wzrostów złota. Ja Wam powiem taką rzecz. Ja ostatnio byłem u swojego fryzjera i fryzjer powiedział mi coś takiego, że w tej chwili jest świetny moment na kupowanie złota. Bo wszyscy o tym mówią. I powiem Wam, i to jest właśnie moment, kiedy ja uważam, że należy złoto sprzedawać. Wiele lat temu Rockefeller, który był bardzo bogatym człowiekiem, nadal Rockefellerowie są ogromnymi, bardzo bogatymi ludźmi, poszedł do swojego pucybuta. To było kilkadziesiąt lat temu. To było bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, to była historia właśnie chyba z przed 1930 roku. No i Pucybut Rockefellera bardzo dobrze znał, wiedział, że zajmuje się kupnem, sprzedaży akcji i mówi: proszę pana, ja teraz będę bardzo bogaty. A Rockefeller się go spytał, no a z jakiego powodu będziesz taki bogaty? No bo teraz kupiłem akcje, a akcje bardzo rosną, więc teraz zarobię na nich bardzo dużo pieniędzy. Rockefeller bardzo podziękował za wypucowanie butów, zszedł z krzesełka i pierwsze co poszedł, udał się do swojego brokera i sprzedał wszystkie akcje, jakie tylko miał. Kilka tygodni później rynek się totalnie załamał. Dlaczego Wam tą anegdotę opowiadam? Ponieważ generalnie jeśli ludzie, którzy się kompletnie nie znają na inwestowaniu, twierdzą, że w coś należy inwestować, bo to jest świetna okazja, to znaczy, że to zazwyczaj jest koniec wzrostów. Pamiętam, jak moja koleżanka też w 2017 roku, wiedząc, że ja się zajmuję inwestycjami, powiedziała mi: słuchaj, słuchaj, teraz bitcoin rośnie, bitcoin rośnie, trzeba kupować bitcoina, ja mam pieniądze, sprzedam to, co mam i ładuję się w bitcoina.
Spójrzcie na wykres Bitcoina, co się działo w 2017 roku. Ja wtedy, jak to usłyszałem, to do wszystkich swoich znajomych, którzy inwestowali w Bitcoina, powiedziałem: słuchajcie, sprzedawajcie Bitcoina. Bitcoin z 17 tysięcy w szczycie wtedy, to był grudzień, załamał się do finalnie 3 tysięcy. Koleżanka oczywiście pieniądze utopiła, sprzedała w dołku. Koleżanka kompletnie się na inwestycjach nie znała, moich rad nie posłuchała, myślała, że jest świetnym inwestorem i życie to zweryfikowało. Nie wiem, czy na 100% tak tutaj się wydarzy, natomiast jeżeli fryzjer mówi, że trzeba inwestować w złoto, no to ja byłbym bardzo ostrożny. Ja raczej złota kupować w takiej sytuacji nie będę. Jeszcze tylko jedna alternatywną wersję chcę Wam podać tutaj na zasadzie opcji B, bo zawsze trzeba mieć na rynku plan B, C i D. Nigdy nie można się na wszystko fiksować, trzeba reagować po prostu na bieżącą sytuację. Jakiś czas temu pokazywałem też analizę złota, gdzie, to było kilka dni temu, gdzie były dwa kraby, krab w krabie, 5 fal, wszystko się po prostu wszystko perfekcyjnie zgadzało. No i wieściłem, że będą spadki. Oczywiście spadki nastały, tak? Natomiast ruch wyjechał dużo dalej niż ja to powiedziałem. W miejscu, gdzie były wszystkie kraby krabów i końcówki, przede wszystkim zabrakło wtedy silnych sygnałów do spadków, żeby uznać, że to już jest ten koniec. Natomiast dlatego Wam o tym opowiadam, ponieważ, tak jak właśnie powiedziałem, zawsze trzeba mieć plan B, C i D. I to, o czym tu chcę teraz powiedzieć, to jest właśnie ten plan B. Trzeba mieć w tyle głowy i zobaczyć, co się będzie działo w tym poziomie, o którym tutaj mówię. Zobaczcie, ja go teraz zaznaczę już na zielono, czyli to będzie nasz potencjalny ostatni przyczółek, gdzie jeżeli kurs tutaj dojdzie, to warto rozważać granie shortów na złocie, naprawdę na long term. Natomiast ten plan B, o którym mówię, to jest, zobaczcie, innym kolorem to już teraz określę. Niech to będzie niebieski. Zobaczcie. Nasz plan B jest taki, że tutaj, w tym miejscu może być X, A, B, C.
I teraz może iść D. I teraz gdyby ten wariant się sprawdził, a będziemy to wiedzieli dopiero w tym, kiedy dojdziemy do tego zielonego poziomu, to tutaj na interwale miesięcznym rysowałby się krab z punktem B niziutko. I to może oznaczać, że ten impuls cały będzie rozszerzony. To może oznaczać, że ten ruch do góry będzie też bardzo silnie rozszerzony. To jest wariant B. Ja uważam, że wszystko w tej chwili, może inaczej, większość rzeczy wskazuje za tym, że będą spadki, ponieważ chociażby fala 1 pasuje do fali 5, fala 3 jest rozszerzona, tu jest bardzo silny poziom, ponieważ spotykają się dwa harmoniki plus fala Elliotta. Cały ten, że tak powiem, segment bardzo przypomina ten szczyt, więc jest, uważam, dużo więcej elementów za tym, że będą spadki, niż że będą wzrosty. Natomiast trzeba mieć w tyle głowy, że może nam się narysować miesięczny krab, który wyciągnie cenę dużo, dużo wyżej. Tak więc, moi drodzy, jest szansa, że w najbliższych miesiącach lub latach, nie wiem w jakim czasie to będzie wszystko postępowało, zobaczymy złoto po 1350 dolarów. To jest analiza bardzo długoterminowa. Rzadko takie analizy robię, ponieważ ja ogólnie rzecz biorąc handluję na dużo niższych interwałach. Natomiast dobrze wiedzieć, jaki kierunek w dłuższym terminie może obrać rynek, żeby się nie zafiksowywać tylko na wzrosty, ponieważ wszyscy wszędzie trąbią o wzrostach, że złoto bije nowe maksima, złoto jest na najwyższych poziomach. Zazwyczaj, słuchajcie, jeżeli media, szczególnie te główne media, telewizja, internet i prasa, trąbią o tym, że coś bije jakieś rekordy i w szczególności jeżeli takie informacje pojawiają się a to albo w głównych wydaniach wiadomości, serwisów informacyjnych, albo na pierwszych stronach gazet, to to jest sygnał a la Pucybut Rockefellera. Sygnał na zasadzie, skoro są takie mega wzrosty i są szczyty, to zazwyczaj jest to końcówka wzrostów. Słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą analizę złota. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do łapek dawania, pytań i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam Was, moi kochani. Shark Trader.